Już od 20 stycznia można zgłaszać swoje pomysły do sfinansowania z budżetu partycypacyjnego. W jaki sposób to uczynić, gdzie szukać informacji i na jakie błędy uważać? O tym już za moment w programie. Serdecznie zapraszam.
Budżet partycypacyjny to jest, mówiąc najogólniej, taka okazja, żeby mieszkańcy w bezpośredni sposób mogli sami zadecydować o tym, na co są wydawane lokalne pieniądze. To jest pewna procedura nowa w warunkach Warszawy, w ramach której mieszkańcy mogą zgłaszać własne pomysły na różne wydatki podejmowane w dzielnicy. To mogą być rzeczy dotyczące infrastruktury, sportu, kultury, życia społecznego, bardzo różnych rzeczy, które leżą w zakresie możliwości i kompetencji dzielnicy. I później w ramach tego procesu, w określonych terminach, będzie można zgłaszać pomysły na takie realizacje, a później po zweryfikowaniu ich, czy one są w ogóle możliwe, będzie proces bezpośredniego, powszechnego głosowania, w którym to mieszkańcy właśnie będą mogli wybrać, czy za te pieniądze przeznaczone na budżet partycypacyjny będą budowane ławki, czy może organizowane jakieś wydarzenia, czy może kilka różnych rzeczy.
Sprawą, którą widzę w Ursusie, jest bardzo dużo barier architektonicznych. Na przykład moją bolączką, w sprawie której też zwracałam się do Urzędu Dzielnicy, jest przejście łączące dwie strony Ursusa od Wiosny Ludów na ulicę Traktorzystów, które nie ma podjazdu dla wózków z jednej strony. I to uniemożliwia mi na przykład przedostanie się, na przykład dojście do Urzędu Dzielnicy.
My w zespole, który składa się z przedstawicieli Rady Dzielnicy, urzędników, mieszkańców, a także przedstawicieli organizacji pozarządowych, mamy za zadanie przede wszystkim monitorować i wspierać przebieg budżetu, a także promować wszystkie działania, które toczą się w ramach budżetu. Od 20 stycznia do 9 marca można składać już wnioski, projekty, z tym, że warto je składać do 16 lutego, gdyż wtedy będzie możliwość jeszcze poprawienia ewentualnych błędów czy braków formalnych albo merytorycznych. I wtedy urzędnicy jakby weryfikują na bieżąco te projekty. Jak zauważą jakieś braki czy błędy, które można poprawić, to wtedy kontaktują się z taką osobą i wtedy ona je poprawia. Co warte podkreślenia, to to, że projekty mogą składać nawet osoby niepełnoletnie, a dzisiejsza młodzież jest bardzo kreatywna i ma różne spojrzenia na różne kwestie, więc tutaj liczymy na ich dużą aktywność.
Część mieszkańców jednak zwraca uwagę na pewien problem z ich punktu widzenia, że jeżeli mają pomysł i chcą go zgłosić, to pojawia się taki problem, że trzeba na własną rękę zrobić kosztorys. No i tutaj zaczynają się schody. Część z mieszkańców nie wie, w jaki sposób się za to zabrać, jak to zrealizować, a jest to konieczne.
Jest to konieczne, ale nie należy się tym jakoś tego się bać, dlatego że kosztorys jest obowiązkowy, ale nie stanowi podstawy do wykluczenia projektu. To znaczy z wielu różnych względów, także po to, żeby ludzie nie zgłaszali projektów takich całkowicie nierealnych, tylko żeby włożyli też trochę wysiłku i zastanowili się, ile to naprawdę może kosztować, jak to jest duży wysiłek dla dzielnicy. Taki kosztorys wstępny trzeba będzie przygotować i w formularzu jest na to miejsce. Pomoże temu to, że po pierwsze będzie się można kontaktować z urzędnikami, którzy w takiej wycenie pomogą. Po drugie, na stronie internetowej budżetu partycypacyjnego, która ruszy 20 stycznia, mam nadzieję, będzie też taki cennik orientacyjny, ile różne rzeczy w mieście kosztują, to znaczy ile średnio kosztuje wybudowanie ławki, a ile zbudowanie metra chodnika, żeby też mieszkańcy mogli sobie w ten sposób pomagać. Ale jakby niezależnie od tego, jak dokładny i trafny będzie ten kosztorys, to później w momencie, w którym projekt trafi do dzielnicy, i tak ostateczną taką weryfikację robią urzędnicy, więc jeśli się okaże, że ktoś się pomylił albo o czymś zapomniał, no to urzędnik jakby będzie miał obowiązek to ewentualnie sprawdzić i już pod głosowanie trafi taki kosztorys możliwie dokładny i precyzyjny, zweryfikowany przez urząd.
Dostrzegam jako mama brak wystarczającej ilości toalet umiejscowionych wokół placu zabaw. Właściwie jedyny plac zabaw z kranikiem, czy gdzie można umyć ręce i z toaletą jest na Niedźwiadku, na Hasance. Natomiast wszystkie place zabaw też duże, na przykład plac na Dzieci Warszawy, czy w parku Spisaka, w parku Czechowickim na Spisaka, nie mają toalety, gdzie można wejść i spokojnie skorzystać z toalety z małym dzieckiem, tak? Bo no niestety to i toje nie cieszą się dobrą sławą i należą do takich miejsc. I w związku z tym uważam, że no wysadzamy te dzieci nie wiadomo gdzie i jest to nieestetyczne i jakby, nie wiem, niewygodne.
Jakie warunki należy spełnić, żeby móc złożyć ten wniosek?
Przede wszystkim trzeba być zameldowanym w Warszawie, czyli płacić tutaj podatki. I tak już powiedziałam, wnioski mogą składać również osoby niepełnoletnie pod warunkiem, że opiekun prawny wystawi odpowiednią zgodę. Oprócz tego każda osoba, która chce złożyć taki projekt, musi zebrać 15 podpisów od osób, które by go popierały.
Gdzie możemy znaleźć informacje na temat samego projektu?
To warto wspomnieć, że od końca maja tak do połowy czerwca odbędą się w każdej dzielnicy takie otwarte dyskusje nad projektami, w czasie których właśnie mieszkańcy będą mieli okazję zapoznać się z nimi, a autorzy samych projektów będą mieć okazję do przedstawienia i zachęcenia do głosowania na nie.
Ja bardzo zachęcam do tego, żeby się jednak przygotować i też poświęcić chwilę czasu na to skosztorysowanie, żeby też tak samemu się zorientować, czy ten projekt na pewno nie jest zbyt rozbuchany albo jak to mniej więcej może się wpisywać w jakieś plany finansowe dzielnicy, ale to nie jest żaden powód, żeby mieszkańcy się tego bali, bo po pierwsze będzie szansa, żeby ktoś im w tym pomógł, a po drugie, no tak jak mówię, nawet jeśli ktoś popełni jakiś błąd, to to i tak nie dyskwalifikuje projektu.
Pojawiła się też publikacja Związana z budżetem partycypacyjnym.
Tak, jeżeli ktoś chce zgłębić temat budżetu partycypacyjnego, to serdecznie polecam publikację Instytutu Obywatelskiego Budżet partycypacyjny, krótka instrukcja obsługi. Tam można znaleźć informacje o samej idei budżetu, o genezie, a także przykłady miast, które zarówno w Polsce, jak i na świecie, które z sukcesem wprowadziły ten budżet.
Gdzie znajdziemy tę publikację?
Publikacja jest bezpłatna. Jeżeli ktoś byłby nią zainteresowany, proszę napisać maila na adres biuro@instytutobywatelski.pl i my bez problemu prześlemy ją. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł ciekawy, ale nie wie, jak wypełnić projekt, ma jakieś problemy z formularzem, czy też wątpliwości dotyczące kosztorysu czy własności gruntu, to serdecznie zapraszamy go na dyżury konsultacyjne, które odbędą się w naszej dzielnicy od 3 do 7 lutego. I tam my odpowiemy na wszystkie pytania i rozwiejemy wszelkie wątpliwości. Miejsca i godziny tych dyżurów znajdą Państwo na stronie urzędu oraz na profilu budżetu partycypacyjnego na Facebooku. Samo głosowanie już na projekty odbędzie się od 20 do 30 czerwca i głosować można na trzy sposoby. Osobiście w wyznaczonych miejscach, przez urząd, korespondencyjnie i elektronicznie. Każdy mieszkaniec Warszawy może głosować tylko w jednej dzielnicy, maksymalnie na 5 projektów.
A kiedy będą wyniki?
Wyniki będą do 15 lipca.